Party, czyli z partią prowadzoną niegdyś przez Nicka Griffina, człowieka, który ma teraz zupełnie inną organizację, e, bodajże Templariusze Międzynarodowi, tak się nazywają, jeżdżą, jeżdżą po całej, e, po całej Europie e, i w żaden sposób nie kooperują z Jade'ą Fransen, e, zastępcą lidera Britain First, i Paulem Goldingiem, liderem Britain First.
Coś ty.
Także tutaj dementujemy Britain First.
Tak. Poprawiamy się. Tak.
Jesteśmy z wami, słuchajcie, kopiemy do jednej bramki i wierzymy gorąco, że uda nam się osiągnąć nasze wymarzone cele.
Bardzo dobrze. Ja, ja się cieszę, że... Bo to fajnie poprawić błąd. Bo ja byłem przekonany, dla mnie to nie było żadnej różnicy. Dzisiaj to rozumiem i chciałbym, żebyśmy też to wszyscy rozumieli, bo często z braku świadomości sobie wzajemnie krzywdę robimy.
Tak, ja się też powiem szczerze, cieszę, że akurat nie te słowa mówimy pod pomnikiem wielkiego Romana Dmowskiego.
No. Tak.
Romana Dmowskiego, który miał kapitalną umiejętność jednoczenia ludzi i różnych środowisk.
To prawda, tak.
On potrafił sprawić, że ludzie, jeżeli mieli wspólny cel, potrafili przechodzić ponad tymi niuansami. Ja o tym setki razy mówię i będę mówił to do skutku, póki w końcu nie przekujemy tego w czyn, że potrafimy zjednoczyć się w konkretnej akcji i potrafimy y, po prostu kopać do jednej bramki.
Wiecie panowie, co mnie zawsze wzrusza w życiorysie Dmowskiego i, i historii endecji? Że inteligentne synki z miasta jechały na wieś, a przecież w dwudziestym wieku, na początku dwudziestego wieku, przed pierwszą wojną światową, w końcówce dziewiętnastego wieku, to była przepaść. Człowiek ze wsi, człowiek z miasta. I oni szli z pastuchami na łąki i, i tych młodych ludzi, którzy pasali krowy, gromadzkie czy prywatne, uczyli polskości.
Tak. Tak, wiele możemy się od nich uczyć.
To jest, słuchajcie, to nie było telewizji, nie było internetu, nie było telefonów komórkowych. Jak byli świetnie zorganizowani.
I nie wiem, czy Wojtek zgodzisz się, dla nas to mogą być naprawdę wszystko sprawy trywialne i tak oczywiste, ale czasem z jednej strony bolesne to może być, że musimy to mówić państwu nieraz, państwu, którzy nas oglądacie, państwu, którzy nas jeszcze nie oglądają, że po prostu ponad tymi podziałami trzeba przechodzić.
No. Tak. Tak. Na okrągło. Jacek, Krzysiek, ja tu kiedyś mówiłem. Byłem kiedyś, miałem wykład na, na studiach, na, na uniwersytecie i zadałem pytanie młodym ludziom, uważajcie, co to jest dyszel?
Tutaj dyszel to na przykład mówi się dyszel na głowie, tak żeby... Yy, tak? Dobrze, no, okej.
Nie, jeszcze od auta tak? Nie, od wozu.
Od wozu konnego.
Ej, nie, stop, stop! Wypnijcie to, wyjdziemy na głupo!
Od wozu.
Słuchaj, nikt nie wiedział, słuchajcie, nikt nie wiedział, co to jest dyszel, ale to nic.
Od wozu.
Zapytałem się, co to jest nocnik.
Zapadła cisza. Podejrzewam, że się bali odpowiedzieć, ale wstał jeden gościu i mówi tak, to jest taka szafka przy łóżku nocna.
Wstydliwy temat może tak.
Da, da, tak to jest.
<laughs> Także słuchajcie, nam się wydaje, że to, co my wiemy, że to jest takie oczywiste i się okazuje, że jest młode pokolenie, które wyrosło i które kompletnie nie rozróżnia podstawowych pojęć. Tak jest naprawdę.
Niestety tak jest.
Dla nich w ogóle endecja to się kojarzy z czymś, co, co musi być wysoce naganne i godne potępienia. Tak?
Tak.
Ale nie, ale nie wynika to również z tego, że jest jednak ten kult Józefa Piłsudskiego promowany przez obecną partię rządzącą.
Bo sama nazwa endecja, no to jest oczywiście, tak. I pilnowane, tak.
Czy przypadkiem nie, czy nie jest to przypadek, że Roman Dmowski został usunięty z najnowszej programu, najnowszej, no, najnowszego Ratio Studiorum, czyli tego programu edukacyjnego dla szkół
Nie ma przypadku. Nie ma.
Programy pod, podstawy programowej.
podstawowych?
Który, który ty jesteś rocznik, Jacek?
osiemdziesiąt dziewięć.
A Krzysiek?
siedem pięć.
No ja sześćdziesiąt. Więc w lekcji z historii w siedemdziesiątym ósmym roku w trzeciej klasie liceum w Historia Polski było zdjęcie Dmowskiego i było zdjęcie Piłsudskiego jako twórców za komuny.
No to
Za komuny. Oczywiście tam było tyle tekstu, oczywiście doczepiono łatkę jednemu i drugiemu, wiadomo.
Jasne.
Natomiast zwykły człowiek, który się nie interesował historią, to tyle co w podręczniku, już się dowiedział. Nasza młodzież już nie ma szansy się dowiedzieć, bo wyrzucono Dmowskiego, tak? No.
zgadza się, zrobiono to umyślnie.
Tak. Ale myślę, że to myślę, że, że się mogą dowiedzieć jeszcze o, od nas, prawda?
Ale my będziemy działać oddolnie.
No, jak będziemy dziobem kłapać, to się dowiedzą, no.
Także ogląd... Dlatego oglądajcie nas, działamy razem.
Tak jest, no.
Alleluja i do przodu, jak mówi klasyk. A czy, a czy dobry klasyk?
Klasyk.
O...
Budowniczy, budowniczy!
Ocencie Państwo sami.
<laughs> Czołem Wielkiej Polsce, czołem.
Czołem. Czołem.